Cześć, witam wszystkich, tutaj Gerard i zagramy w grę Don't Starve. E, Okej, ta gra jest podobna do Minecrafta, hmm, co by o niej powiedzieć. E, no tutaj chodzi, to jest taka gra survival, trzeba robić różne rzeczy, żeby prze-, e, ten, żeby grać, znaczy żeby wygrać, przetrwać noc. No. Dun, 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 dun. Okej. Mhm. Okej, to ja tak będę nagrywał po jednym dniu. Jak się s-, zacznie drugi dzień, to, yy, to będzie pierwszy odcinek. Ogółem gra bardzo fajna, bardzo wciąga. Grałem już w nią tak, żeby sprawdzić, jak się w nią gra i ogółem. Okej, jak widzimy, tu nam się od-, odblokowują narzędzia i tego typu rzeczy. I mogę na przykład sobie zrobić teraz, yy, nie wiem jakby to X, T, no taki jakby tasak, sikierka albo coś takiego w tym stylu. No, okej. Yy, do ściągnięcia tego, yy, tej gry będzie w opisie pod filmikiem. Jakby ktoś był zainteresowany i chciałby zagrać tą grę, to bardzo polecam. Gra naprawdę interesująca i dużo tu się zdarzy, może zdarzyć, przygodowa strasznie. Dużo jest rzeczy do zrobienia, dużo potworów jest w tej grze. Musimy zbierać jak najwięcej rzeczy i żeby po prostu przeżyć jak najdłużej. Musimy klikać na drzewo i żeby się ciało cały czas, ale klikniemy, to on tak przestaje. Mhm, okej. O, to jest najważniejsze. Bo z tego są patyki, z tego się najwięcej rzeczy właśnie robi. To jest tak, tak jakby najważniejsze. Mm, łopatka by się przydała. Ogółem cały zestaw, kilof. To znaczy kilof jeszcze nie. No, bij, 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 bij. Okej. Mm.
Okej. Mm, to będzie... To będzie nawet przydatne. To znaczy, to jest najbardziej przydatne. Okej. Musimy pozbierać coś innego. Mm, fajnie jakby flint się znalazł, albo coś takiego. O, jest flint, jest, jest, jest. Z flinta robimy prawie wszystkie bronie. No, wszystkie. To jest chyba podstawowe. O, jest kolejny. Okej. Dobra. Mm, idziemy po flinta. O, jest kolejny. Jak widzimy, to wszystko możemy zrobić. Mhm. Dobra. No, bij to drzewo. Tnij się. Jest. Okej. I can't do it. <laughs> Okej. Mm. Don't worry, be happy. Okej. Okay. To idziemy dalej. Wow, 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 wow. Tylko żeby to nie biegło na nas. O, to jest potrzebne do jedzenia. Najlepsze to jest chyba upieczone. No jak zawsze. <laughs> Pułapki można robić wszystko. Prawie. No, da się wszystko zrobić. Gra naprawdę fajna, rozbudowana. Bardzo mi się podoba. I niewiele zajmuje. Okej. Je! Jak się przestraszyłem. Mogę to zaatakować? Pierwszy raz to widzę. <laughs> No bo nie gonię tego. Okej. Mm. No, zaraz będzie noc, to więc dużo nie zrobię. O. Sens, nasionka.
Okej, idź szybciej. O, flint. Dobra. To zbierzemy to jeszcze. O, mogę. Okej. Okay. Uh-huh. <laughs> Okej. Mm. Kwiatki. Wo, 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 ja się palę, czy co? Tak, jest miodek. Zbieraj miodek. Ups. A to się tylko troszeczkę popaliło to. Wo, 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 uciekaj! Run, run, run! Run, Forest, run! Wiem, że mam wasz miód, ale... O, a jakbym zrobił tą... Nie mogę. Mhm. To jeszcze chwilę na pochodni i zrobimy ognisko. Albo już zrobimy. Aha. Możemy dokładać, żeby nie zgasło na przykład. Okej, tyle wystarczy zdecydowanie. Okej, to idziemy tu. I to ognisko powinno nam na troszeczkę wystarczyć. Okej. Jak pójdziemy, to nas może coś zabić i to jest naprawdę nieopłacalne. Okej.
Zrobimy sobie lasek. <laughs> Ups! Się zablokowałem. Ale to jest nawet fajne, bo szybko tu już... Okej. Trzeba dołożyć. Okej. Okej. To są kwiatki? Aha. <laughs> Wszystko możemy dokładać do tego są nawet o tym. Wow. Tak w ogóle to nie wiem, no co to jest, ale... Tego nie mogę. O! Wszystko pieczone jest dobre. O, i od razu fajnie skoczyło. No. Hmm, trzeba się uleczyć, a ja nie chcę tracić. Nie chcę dednąć po prostu w pierwszej nocy, że jestem lamusem czy coś takiego. <laughs> O, mogę łopatkę. No i teraz to już jest kompletnie inna bajka. No i od razu lepiej. No. Okej, to jest jakieś większe. Patyk ciekawe. Aha, okej. Mhm. No chcę dołożyć, przecież co ty robisz? Okej, po trzy tak wystarczy. A jakbym chciał to... Ha! <laughs> Ups.
Okej. Dobra, to... To na tym kończę ten odcinek. Żegnam się z wami. Narazka.